Coś takiego.
I chcę o tym pogadać.
Przecież są tu i tak.
Gdzie na moje miejsce?
Nie!
O, siata! Siata!
Nie oddawaj mu go!
Oddaj go! O!
Druga!
Oddaj go!
O, dobra, zaraz go weźmiemy.
Jeszcze się stawiasz?
Uważaj trochę.
No. Poniżej dychy na pewno.
Już nie jest znaczenie, czyli opuścisz egzaminy klasyfikacyjne i to nie musi tak siedzieć, tak? A natomiast tutaj.
No.
Co tam, młody?
Nic. Dawaj hajs!
Nie mam!
Dawaj!
Oddaj kasę!
Dawaj ten... Dawaj to siano, hajs,
Naprawdę nie mam.
Na pewno, już! Co się tu dzieje? Nic, gadamy z kumplem.
Gadamy z kolegą. No, widzę właśnie, jak gadacie z kumplem.
Tylko on miał nam pożyczyć pieniądze.
Tak, jasne.
Nie?
Ja wiem, jak takie coś się kończy.
Bajki też ma. No.
Wypadł z baru, już!
Spokojnie. Dzięki.
Nic ci nie jest?
Nie, wszystko dobrze.
Okej. Jakby co, to wbijaj. Cześć, Jarek. Cześć. Co tam u ciebie? No dobrze. U ciebie? No w miarę. Umiesz sprawdzian? No tak średnio. Trochę się uczyłem, ale ogólnie mam dobrze. Dam radę. No jakaś przebolejemy.
Tam, chłopaki.
Siemka. Siema.
No. Co u was?
No dobrze, a u ciebie?
Ucz na chemię?
Tak średnio, ale...
Spoko. Słyszę niego ludzie.
No w sumie czemu go gadają?
No w sumie kwita, no.
Ja go nie lubię.
Ja też.
Czemu niby go nie lubisz? No.
Jeśli jesteś ofiarą przemocy, pamiętaj, niezależnie od tego, czego dotyczy prześladowanie i dokuczanie, to nie twoja wina.
Pamiętaj, że prześladowanie nigdy się nie skończy, jeśli o tym nikomu nie powiesz.
Jeśli jesteś świadkiem przemocy, nie bądź obojętny.
Nikt nie ma prawa stosować przemocy wobec innych osób.
Pamiętaj, że w szkole zawsze jest twój wychowawca, pedagog lub inny nauczyciel, który powinien wiedzieć, jeśli dzieje się coś złego.
W przypadku naszego bohatera znalazł się odważny kolega z klasy, który stanął w obronie prześladowanego. Ile razy ty byłeś świadkiem takich sytuacji? Widzisz w szatni, jak grupka starszych uczniów próbuje zabrać młodszemu pieniądze? A może twoi koledzy obgadują w nieprzyjemny i obraźliwy sposób nieobecnego kolegę? To nie jest twój przyjaciel, ale denerwuje cię treść ich rozmowy. Na twoich oczach koledzy chowają teczkę uczniowi, któremu wszyscy dokuczają. Uczeń bezskutecznie szuka teczki, podczas gdy inni się śmieją. Twoje koleżanki nie chcą rozmawiać z jedną koleżanką z klasy. Uważają, że się wywyższa i przy każdej okazji wyśmiewają się z niej. Ty uważasz, że dziewczyna jest fajna i nie zasługuje na takie traktowanie. Bądź sobą, powiedz swoje zdanie, reaguj zamiast stać z boku. Twoja reakcja ma znaczenie.